Jesteś siedmioletnim chłopcem, który bawi się w swojej chrześcijańskiej wiosce na Bałkanach. Gdy osmańscy urzędnicy pukają do twoich drzwi, nie przychodzą po podatki ani trybut. Przyszli po ciebie i nigdy więcej nie zobaczysz swojej rodziny. Imperium Osmańskie trwało ponad sześć wieków, rozciągało się na trzech kontynentach i decydowało o losach milionów. Pamiętamy je za wspaniałą architekturę, potężnych sułtanów i strategiczny geniusz. Ale za złotymi fasadami pałaców i chwałą podbojów kryły się praktyki seksualne tak niepokojące, że nawet współcześni obserwatorzy mieli trudności z ich udokumentowaniem. To nie były odosobnione incydenty ani kulturowe nieporozumienia. Były to systematyczne polityki, które przekształciły ludzką seksualność w narzędzie kontroli, eksploatacji i terroru. To, co zaraz odkryjesz, pochodzi z osmańskich dokumentów administracyjnych, relacji świadków, dyplomatów i podróżników oraz dowodów archeologicznych, które ukazują, jak imperium wykorzystało najbardziej intymne aspekty ludzkiego doświadczenia. Praktyki, które omówimy, nie były aberracjami. Były to instytucjonalne polityki kształtujące życie milionów przez stulecia. Najbardziej przerażające nie jest sam fakt ich istnienia, lecz to, jak metodycznie były organizowane. Osmanowie prowadzili skrupulatne zapisy wszystkiego, w tym systemowej eksploatacji dzieci, funkcjonowania ośrodków przymusowej kastracji oraz zarządzania niewolnictwem seksualnym na skalę przemysłową. Te dokumenty wciąż istnieją, przechowywane w archiwach, czekając na historyków odważnych enough, by je zbadać. Zanim jednak przejdziemy dalej, jeśli interesujesz się mroczną i zapomnianą historią, rozważ subskrypcję i napisz w komentarzu, skąd oglądasz. To bardzo nam pomaga tworzyć więcej takich filmów. A teraz wracamy do tematu. Zacznijmy od być może najbardziej druzgocącej psychologicznie praktyki, systemu devshirme, zwanego też daniną krwi lub poborem dzieci. Co kilka lat osmańscy urzędnicy przeszukiwali chrześcijańskie wioski na Bałkanach w ramach tak zwanej poboru. Ale nie zbierali podatków ani towarów, zbierali dzieci. Proces był przerażająco efektywny. Urzędnicy przybywali do wsi ze szczegółowymi rejestrami pokazującymi dokładnie, ile chrześcijańskich rodzin tam mieszka, ilu chłopców w odpowiednim wieku jest dostępnych i kiedy wieś ostatnio dostarczyła chłopców do poboru. Prowadzili rejestry ludzkiego cierpienia, śledząc dzieci jak bydło w swoim imperium. Chłopcy w wieku od siedmiu do dwudziestu lat byli głównym celem, choć preferowano znacznie młodsze dzieci.
Niektóre zapisy pokazują, że zabierano nawet czterolatków, wyrywanych z ramion matek przez urzędników, którzy ich łzy traktowali jako zwykły koszt administracji imperium. Proces selekcji był metodyczny i okrutny. Urzędnicy badali każdego chłopca jak przy zakupie koni, sprawdzając jego zdrowie, inteligencję i rozwój fizyczny. Ale oto co, co czyni tę praktykę szczególnie przerażającą. Te dzieci nie były zabierane, by umierać w kopalniach ani na polach. Zabierano ich, by służyli imperium w najbardziej intymny sposób. Najzdolniejszych i najatrakcyjniejszych chłopców wysyłano do pałacu, gdzie nawracano ich na islam, nadawano nowe imiona i szkolono do zaspokajania osobistych potrzeb sułtana. Proces ten nie ograniczał się jedynie do pozyskiwania służących. Chodziło o całkowitą przebudowę psychiczną. Dzieci natychmiast odseparowywano od wszystkich, którzy znali ich język. Zabraniano im używać imion nadanych przy urodzeniu czy wspominać o rodzinach. Każdy przejaw przywiązania do dawnego życia był z nich wybijany. W ciągu miesięcy większość nie pamiętała już nawet swoich pierwotnych imion. Stawali się czystymi kartami, na których imperium mogło zapisać dowolną tożsamość służącą jego celom. Wielu z tych chłopców było przeznaczonych dla korpusu janczarów, elitarnej jednostki wojskowej imperium. Ale nawet ten pozornie zaszczytny los miał mroczne oblicze. Od janczarów oczekiwano celibatu i całkowitego oddania sułtanowi. Ich jedyne intymne relacje łączyły ich wzajemnie, tworząc kulturę wojskową, w której związki homoseksualne nie tylko były tolerowane, ale wręcz ulegały instytucjonalizacji. Imperium utworzyło nawet specjalną jednostkę wojskową zwaną batalionem rycerskim, by zarządzać tymi relacjami. Nie była to żadna nieformalna praktyka. Była to oficjalna formacja wojskowa z własną strukturą dowodzenia, regulaminem i celem. Batalion istniał specjalnie po to, by kierować i kontrolować relacje homoerotyczne w korpusie janczarów, zapewniając, by napięcia seksualne nie zakłócały dyscypliny wojskowej. Źródła historyczne opisują działanie tego batalionu w niepokojących szczegółach. Jego członkowie zajmowali uprzywilejowane stanowiska i mieli dostęp do zasobów niedostępnych dla innych żołnierzy. Byli w zasadzie profesjonalnymi partnerami dla oficerów wyższego szczebla. Ich służba wojskowa nierozerwalnie łączyła się z seksualną dostępnością. Imperium stworzyło system, w którym awans wojskowy mógł zależeć od seksualnego podporządkowania się przełożonym. Ale system Devshirma miał jeszcze mroczniejszy cel. Najatrakcyjniejszych chłopców, uznanych za zbyt pięknych do służby wojskowej, przeznaczano do całkiem innego losu. Te dzieci trafiały do prywatnych apartamentów pałacu, gdzie służyły sułtanowi i jego dworzanom w sposób trudny do pojęcia dla współczesnych. Część z tych chłopców poddawano kastracji, by stali się eunuchami. Proces ten był brutalny i często kończył się śmiercią.
Większość kastracji przeprowadzano w Egipcie lub Etiopii, gdzie islamski zakaz tej praktyki można było obejść, zlecając operację chrześcijanom lub Żydom. Śmiertelność była zatrważająca. Źródła historyczne sugerują, że tylko dziesięć procent chłopców poddanych kastracji przeżywało zabieg. Pomyślcie o tym przez chwilę. Imperium było tak zdeterminowane, by pozyskać eunuchów, że gotowe było zabić dziewięciu na dziesięciu chłopców, by uzyskać jednego ocalałego. Matematyka tego systemu jest przerażająca. Gdy potrzebowali stu eunuchów, byli gotowi okaleczyć tysiąc dzieci, patrząc jak dziewięćset z nich umiera. Ocalałych czekał los, który wielu uważało za gorszy od śmierci. Afrykańscy chłopcy zwykle tracili całe narządy płciowe, stając się tym, co Osmanowie nazywali czarnymi eunuchami. Uważano ich za bardziej godnych zaufania w otoczeniu kobiet sułtana i często awansowali na wysokie stanowiska w hierarchii pałacu. Europejscy chłopcy z Bałkanów zwykle tracili tylko jądra, stając się białymi eunuchami, pełniącymi głównie funkcje administracyjne. Psychologiczny wpływ na te dzieci nie może być przeceniony. Nie tylko zostały fizycznie okaleczone, ale także całkowicie odcięte od możliwości normalnych relacji międzyludzkich. Nigdy nie mogły się ożenić, nigdy nie mogły mieć dzieci, nigdy nie doświadczyć intymności seksualnej, jak natura zamierzyła. Istniały wyłącznie po to, by służyć imperium, które odebrało im wszystko, włączając w to ich podstawową ludzkość. Jednak kastracja nie była jedynym losem, który czekał pięknych chłopców w systemie osmańskim. Niektórzy byli wyznaczani jako tancerze köczek, młodzi męscy wykonawcy, którzy przebierali się za kobiety i zabawiali na przyjęciach i uroczystościach. Ci chłopcy zajmowali niepokojącą przestrzeń między płciami, nie będąc w pełni mężczyznami ani kobietami w oczach osmańskiego społeczeństwa. Publiczność na tych występach była znana z brutalnego zachowania. Historyczne relacje opisują, jak mężczyźni tak bardzo podniecali się młodymi tancerzami, że walczyli ze sobą o możliwość ich seksualnego napastowania. Rozbijano szkła, tracono głos od krzyków, a czasem ludzie ginęli w chaosie towarzyszącym tym występom. Samym tancerzom nie zapewniano żadnej ochrony przed tą przemocą. Oczekiwano, że poddadzą się wszelkim zalotom, a ich ciała traktowano jako rozrywkę dla tłumów pijanych i agresywnych mężczyzn. Praktyka ta tak bardzo kojarzyła się z przemocą seksualną, że ostatecznie została zakazana, ale dopiero po tym, jak pokolenia chłopców zostały ofiarami tego systematycznego wykorzystywania. Być może najbardziej niepokojąca ze wszystkich była praktyka znana jako system Tavsolan. Termin ten można w przybliżeniu przetłumaczyć jako chłopcy zajączki, eufemizm, który ledwo ukrywa przerażającą rzeczywistość, którą opisuje.
Byli to młodzi chłopcy chrześcijańscy, zazwyczaj Grecy lub z innych regionów europejskich, którzy byli sprowadzani do pałacu specjalnie dla seksualnej przyjemności wysokich rangą urzędników. W przeciwieństwie do innych form służby pałacowej, system Tavsolan działał w całkowitej tajemnicy. Ci chłopcy nie mieli oficjalnego statusu, żadnej ochrony prawnej, ani nadziei na awans czy ostateczną wolność. Istnieli wyłącznie jako obiekty seksualne dla rozrywki swoich panów, ukryci przed wzrokiem publicznym i zapisami historycznymi. System ten był celowo utrzymywany w małej skali i w tajemnicy, ale jego istnienie ujawnia coś kluczowego o osmańskich praktykach seksualnych. Nie chodziło tu o różnice kulturowe czy odmienne standardy moralne. Chodziło o systematyczne seksualne wykorzystywanie dzieci, organizowane i utrzymywane przez najwyższe szczeble władzy. Chłopcy wciągnięci w ten system stawiali czoła rzeczywistości, która zaprzeczała wszystkim naturalnym więziom znanym ludzkości. Rodzice nie otrzymywali żadnych wieści o losie swoich dzieci, żadnych listów, żadnych odwiedzin, tylko niekończąca się cisza straty. Niektóre rodziny czekały dziesięciolecia na synów, którzy nigdy nie wrócili, trzymając się nadziei, że gdzieś na rozległych terytoriach osmańskich ich dzieci wciąż pamiętają o domu. Zapisy imperium pokazują wyrachowane okrucieństwo tego rozdzielenia. Urzędnicy celowo przenosili dzieci jak najdalej od ich regionów urodzenia, zapewniając, że nawet jeśli chłopcu udało się uciec, nie miałby szans odnaleźć drogi powrotnej do swojej wioski. Bariery językowe były nie do pokonania. Chłopiec zabrany z serbskiej wioski mógł się znaleźć w Konstantynopolu, otoczony przez osoby mówiące po turecku, arabsku i persku. Jego rodzimy język stawał się bezużytecznym reliktem przeszłości, której nie wolno mu było uznawać, ale zniszczenie psychiczne sięgało głębiej niż sama separacja. Proces konwersji miał na celu wymazanie nie tylko tożsamości religijnej, ale samej pamięci kulturowej. Chłopcom nadawano nowe imiona, które nie miały żadnego podobieństwa do ich imion rodowych. Uczono ich, że ich poprzednie życie było życiem w ignorancji i grzechu, że ich rodziny były niewiernymi, zasługującymi na podbój. Zmuszano ich do uczestnictwa w rytuałach, które kpiły z ich dawnej wiary, czasem nawet wymagano, by pluli na krzyże lub palili chrześcijańskie teksty. Najbardziej niszczącym psychicznie aspektem było to, jak system zamieniał ofiary w sprawców. Chłopcy, którzy przetrwali początkową traumę i przystosowali się do życia w pałacu, często sami wybierali kolejne pokolenie ofiar. Jako dorośli wracali na Bałkany, wskazując najbardziej atrakcyjne dzieci w wioskach podobnych do tych, które niegdyś nazywali domem. Imperium udoskonaliło cykl traumy, który zapewniał jego ciągłość. Wykraczając poza system poboru dzieci, odkrywamy kolejną warstwę osmańskiego wyzysku seksualnego, który działał na jeszcze większą skalę.
Podejście imperium do kobiecej seksualności stworzyło rynek ludzkiego ciała, który przyćmiewał wszystko, co widziano we współczesnym świecie. Nie chodziło tu tylko o konkubinat czy zwyczaje małżeńskie. Chodziło o systematyczną komodyfikację kobiecych ciał na skalę przemysłową. Rynki niewolników w Konstantynopolu działały z wydajnością współczesnych korporacji. Kobiety były kategoryzowane, wyceniane i sprzedawane według złożonej hierarchii, która sprowadzała istoty ludzkie do roli towaru. Afrykanki osiągały inne ceny niż Europejki. Dziewice były warte więcej niż kobiety, które już straciły dziewictwo. Młode dziewczęta osiągały wyższe ceny niż dojrzałe kobiety. Imperium stworzyło szczegółowe struktury cenowe dla ludzkiej seksualności. Zachowane dokumenty ujawniają chłodną arytmetykę tego handlu. Typowa afrykańska dziewczyna mogła zostać sprzedana za tysiąc pięćset do dwa tysiące pięćset kurusów, jeśli przeznaczono ją do prac domowych. Ale jeśli była przeznaczona do użytku seksualnego, cena mogła się podwoić lub potroić. Europejki, szczególnie te z Grecji lub Bałkanów, osiągały jeszcze wyższe ceny, a niektóre sprzedawano za sumy odpowiadające małym fortunom. Najdroższą kategorię zarezerwowano dla tego, co Osmanie nazywali odaliskami, kobiet specjalnie szkolonych do służby seksualnej w cesarskich haremach. Te kobiety mogły być sprzedawane za dziesiątki tysięcy kurusów, a ich wartość określano na podstawie urody, wyszkolenia i postrzeganej płodności. Imperium utrzymywało ośrodki szkoleniowe, gdzie schwytane kobiety uczono sztuki uwodzenia, masażu i technik seksualnych, przekształcając traumatyzowane jęczynie w wypolerowane towary. Ale liczby opowiadają tylko część historii. Za każdą transakcją stała istota ludzka wyrwana z rodziny, pozbawiona tożsamości i zredukowana do przedmiotu seksualnego dla przyjemności kupującego. System prawny imperium nie zapewniał tym kobietom żadnej ochrony. Mężczyzna mógł wykorzystywać swoje niewolnice seksualnie bez żadnych konsekwencji prawnych. Gdy niewolnica zachodziła w ciążę, jej dzieci w całości należały do pana, który mógł je sprzedać, zabić lub wykorzystać wedle własnego uznania. Skala tego handlu była porażająca. Sam Konstantynopol w każdej chwili mieścił setki tysięcy zniewolonych kobiet. Ekspansja imperium w Afrykę, Kaukaz i Europę Wschodnią była częściowo napędzana nienasyconym popytem na nowe dostawy kobiet. Kampanie wojskowe planowano nie tylko dla zdobycia terytorium, ale także dla pozyskania ludzi, przy czym dowódcy kalkulowali, ile kobiet mogą się spodziewać pojmać podczas każdego podboju. Traktowanie tych kobiet w haremach odsłania kolejny wymiar osmańskiego okrucieństwa seksualnego. Popularny obraz haremów jako luksusowych przestrzeni wypełnionych rozpieszczonymi nałożnicami nie ma nic wspólnego z historyczną rzeczywistością.
Większość kobiet w haremach żyła w stanie ciągłego strachu, desperacko rywalizując o uwagę, która mogła wynieść je ze statusu zwykłych niewolnic do ulubionych nałożnic. Rywalizacja ta była celowo podsycana przez konstrukcję systemu. Kobiety były przeciwstawiane sobie w wymyślnych pokazach mających bawić ich panów. Były zmuszane do wykonywania coraz bardziej upokarzających czynów, aby wyróżnić się spośród rywalek. Te, które nie potrafiły zadowolić, spotykały kary, od bicia przez głodzenie aż po egzekucję. Wojna psychologiczna w tych przestrzeniach była równie systematyczna jak kampania wojskowa. Kobiety zachęcano do donoszenia na siebie, sabotowania rywalek, tworzenia tymczasowych sojuszy, które mogły być zerwane w każdej chwili. Imperium stworzyło środowiska, w których naturalne więzi między kobietami zostały wypaczone w broń wzajemnego zniszczenia. Być może najbardziej niepokojący był los dzieci urodzonych w tym systemie. Zapiski Imperium pokazują, że dzieciobójstwo było powszechne, szczególnie w przypadku dzieci afrykańskich matek. Mieszańce z tych związków często zabijano zaraz po urodzeniu. Ich istnienie postrzegano jako niewygodne komplikacje w maszynerii wyzysku seksualnego. Współcześni obserwatorzy zauważyli brak dzieci mieszanej rasy w Konstantynopolu, pomimo oczywistej obecności tysięcy afrykańskich kobiet żyjących w relacjach seksualnych z tureckimi mężczyznami. Wniosek był nieunikniony. Te dzieci były systematycznie eliminowane, aby utrzymać rasową hierarchię, którą imperium uważało za niezbędną dla swojego porządku społecznego. Kobiety, które przeżyły wystarczająco długo, by stracić atrakcyjność seksualną, często spotykał los gorszy niż śmierć. Mogły zostać sprzedane do burdelu, porzucone na ulicach lub po prostu zabite, aby zrobić miejsce dla młodszych następczyń. Imperium nie miało systemu emerytalnego dla wykorzystanych nałożnic, ani planu emerytalnego dla kobiet, które spędziły młodość służąc imperialnej rozkoszy. Ramy prawne wspierające ten system pokazują, jak głęboko zakorzeniony był wyzysk seksualny w osmańskim zarządzaniu. Prawo wyraźnie stanowiło, że zgwałcenie wolnej kobiety karane było śmiercią, podczas gdy zgwałcenie niewolnicy skutkowało grzywną równą uszkodzeniu czyjejś własności. Imperium stworzyło dwupoziomowy system wartościowania ludzi, który sprawił, że systemowa przemoc seksualna była nie tylko legalna, ale i ekonomicznie uzasadniona. Systemowy charakter tych praktyk staje się jeszcze bardziej przerażający, gdy przyjrzymy się, jak imperium instytucjonalizowało przemoc seksualną jako rozrywkę. Publiczne egzekucje nie służyły wyłącznie karaniu. Chodziło o tworzenie spektakli, w których seksualne upokorzenie stanowiło główną atrakcję. Przestępcy skazani za przestępstwa na tle seksualnym spotykali się z karami, które miały odzwierciedlać ich czyny w najbardziej degradujący możliwy sposób.
Ale imperium poszło jeszcze dalej, zamieniając te egzekucje w festiwale, podczas których tłumy gromadziły się, by oglądać wymyślne pokazy seksualnej tortury. Publiczność nie ograniczała się do biernego obserwowania. Uczestniczyła aktywnie, krzycząc sugestie, zawierając zakłady, jak długo ofiary przeżyją, traktując ludzkie cierpienie jak sport. Podejście imperium do sprawiedliwości odsłaniało społeczeństwo, które całkowicie znormalizowało przemoc seksualną. Gwałt nie był po prostu przestępstwem, które należało ukarać. Był to instrument polityki państwowej, metoda demonstrowania władzy, forma rozrywki dla mas. Kodeksy prawne nie tylko pozwalały na tę przemoc, regulowały ją, tworząc szczegółowe procedury dotyczące tego, jak powinny być przeprowadzane seksualne tortury, by maksymalizować zarówno cierpienie, jak i widowiskowość. Dowody archeologiczne z miejsc egzekucji potwierdzają te przerażające relacje. Wykopaliska odsłoniły szczątki świadczące o systematycznych okaleczeniach, które wykraczają daleko poza zwykłe zabójstwo. Ciała były profanowane w sposób sugerujący długotrwałe tortury, specjalnie zaprojektowane, by zniszczyć seksualną tożsamość ofiar przed odebraniem im życia. Imperium doprowadziło do perfekcji sztukę wykorzystywania seksualności jako broni ostatecznego upodlenia. Ale być może najbardziej przerażającym aspektem osmańskich praktyk seksualnych było to, jak stworzyły kulturę, w której ten wyzysk wydawał się normalny. Dzieci dorastały w społeczeństwie, gdzie handel ludźmi był widoczny na każdym rogu ulicy. Młodzi ludzie uczyli się, że ciała można kupować i sprzedawać jak każdy inny towar. Całe pokolenia wychowywano, by postrzegały przemoc seksualną nie jako zachowanie odstępujące od normy, lecz jako naturalny porządek rzeczy. System edukacyjny imperium utrwalał te postawy poprzez nauki religijne, które przedstawiały niewolnictwo seksualne jako sankcjonowane przez Boga. Uczono dzieci, że zniewalanie niewiernych jest religijnym obowiązkiem, że korzystanie z ich ciał jest nagrodą dla wiernych, a sprzeciw wobec tych praktyk to sprzeciw wobec samego Boga. Systematyczna indoktrynacja zapewniała, że każde pokolenie będzie kontynuować te same cykle przemocy, które traumatyzowały ich rodziców. Wpływ psychologiczny sięgał daleko poza bezpośrednie ofiary. Rodziny żyły w ciągłym strachu, że ich dzieci mogą zostać porwane. Rodzice sami okaleczali swoich synów i córki, szpecąc twarze lub łamiąc kończyny, by uczynić ich mniej atrakcyjnymi dla osmańskich porywaczy. Imperium stworzyło społeczeństwo, w którym kochający rodzice czuli się zmuszeni krzywdzić własne dzieci, by uchronić je przed gorszym losem.
Ekonomiczne motywacje stojące za tymi praktykami ukazują, jak głęboko wyzysk seksualny był zakorzeniony w fundamentach imperium. Handel niewolnikami nie był pobocznym interesem. Był filarem imperialnych finansów, generując dochody, które finansowały ekspansję militarną, budowę pałaców i działalność administracyjną. Budżet imperium zależał od systematycznego niszczenia ludzkiej godności na trzech kontynentach. Szlaki handlowe były zakładane specjalnie w celu ułatwienia handlu ludźmi. Umowy dyplomatyczne zawierały klauzule regulujące wymianę niewolników. Strategie militarne uwzględniały obliczenia, ilu ludzi można schwytać i sprzedać. Imperium stworzyło całą infrastrukturę poświęconą komercyjnej eksploatacji ludzkiej seksualności. Dokumentacja tych praktyk zachowała się w niepokojących szczegółach, ponieważ Osmanie byli skrupulatnymi archiwistami. Prowadzili rejestry zawierające wiek, pochodzenie i ceny zniewolonych osób. Prowadzili inwentarze pałacowych haremów, wymieniając kobiety jak meble czy inwentarz żywy. Zachowała się korespondencja między urzędnikami, w której omawiano preferencje seksualne przełożonych i sposoby ich zaspokajania poprzez strategiczne zaopatrywanie. Te zapisy przetrwały do dziś w archiwach całej Turcji, stanowiąc niepodważalny dowód systematycznej eksploatacji seksualnej, która trwała przez wieki. Własni biurokraci imperium dokumentowali swoje zbrodnie z taką samą skrupulatnością, jaką stosowali przy poborze podatków czy planowaniu militarnym. Nie widzieli nic haniebnego w swoich działaniach, ponieważ żyli w społeczeństwie, które całkowicie zaakceptowało seksualny wyzysk wrażliwych populacji. Międzynarodowa reakcja na te praktyki pokazuje, jak głęboko osmański system skorumpował stosunki dyplomatyczne. Zagraniczni ambasadorowie pisali szczegółowe raporty o seksualnych horrorach, których byli świadkami, ale przedstawiali je jako różnice kulturowe, a nie naruszenia praw człowieka. Europejskie mocarstwa, które mogły interweniować, były zbyt zajęte czerpaniem zysków z osmańskich szlaków handlowych, by ryzykować incydenty dyplomatyczne z powodu losu zniewolonych dzieci i kobiet. Wpływy imperium rozprzestrzeniły te praktyki daleko poza jego granice. Osmańskie zwyczaje seksualne zostały przejęte przez państwa podporządkowane i partnerów handlowych, którzy postrzegali je jako wyrafinowane metody kontroli populacji. Systematyczne wykorzystywanie seksualności stało się modelem, który naśladowały inne potęgi, rozprzestrzeniając charakterystyczną formę seksualnej przemocy imperium po całym ówcześnie znanym świecie.
Gdy Imperium Osmańskie zaczęło wreszcie podupadać w dziewiętnastym i dwudziestym wieku, te praktyki nie zniknęły po prostu. Ewoluowały, dostosowały się i znalazły nowe formy wyrazu. Infrastruktura wyzysku seksualnego, która funkcjonowała przez wieki, pozostawiła głębokie blizny kulturowe, które utrzymywały się długo po upadku imperium. Najtragiczniejszym aspektem całego tego systemu było to, jak zniszczył on możliwość normalnych relacji międzyludzkich dla milionów ludzi na przestrzeni pokoleń. Dzieci, które przeżyły traumę seksualną, dorastały niezdolne do tworzenia zdrowych więzi z innymi. Kobiety, które wydostały się z niewoli, nosiły w sobie psychiczne rany, które nigdy się nie zabliźniły. Mężczyźni uczestniczący w tych systemach wyzysku utracili zdolność do prawdziwej intymności i współczucia. Praktyki seksualne Imperium Osmańskiego stanowią jeden z najbardziej systematycznych przykładów w historii, jak władza może skorumpować każdy aspekt ludzkiego doświadczenia. To nie były odosobnione incydenty ani kulturowe nieporozumienia. Były to celowe polityki mające na celu sprowadzenie ludzi do roli przedmiotów służących zaspokajaniu potrzeb tych u władzy. Imperium stworzyło całą cywilizację zbudowaną na systematycznym niszczeniu ludzkiej godności, a konsekwencje tego zniszczenia odbijały się echem przez wieki. Dziś, gdy badamy ten mroczny rozdział ludzkiej historii, stajemy przed niewygodnymi pytaniami o władzę, wyzysk i zdolność ludzi do zadawania cierpienia innym. Praktyki seksualne Imperium Osmańskiego przypominają nam, że cywilizacja jest znacznie bardziej krucha, niż byśmy chcieli wierzyć, oraz że systematyczne odczłowieczanie wrażliwych grup społecznych może zostać znormalizowane z przerażającą łatwością. Zapisy czekają w archiwach na historyków dostatecznie odważnych, by je badać. Dowody archeologiczne wciąż wychodzą na światło dzienne podczas wykopalisk na terenach dawnego imperium. Genetyczne dziedzictwo tych praktyk wciąż można prześledzić w badaniach populacyjnych na trzech kontynentach. Historia nie znika tylko dlatego, że sprawia nam dyskomfort. Nie znika. Zrozumienie tych praktyk nie polega na potępianiu współczesnej Turcji czy islamu. Chodzi o to, by zrozumieć, jak struktury władzy mogą zniekształcać ludzką seksualność i przekształcać intymne relacje w narzędzia kontroli. Chodzi o pamięć o milionach ofiar, których cierpienie zostało w znacznej mierze zapomniane przez historię. I o to, byśmy pozostali czujni wobec warunków sprzyjających rozkwitowi tak systematycznego wyzysku. Imperium Osmańskie trwało ponad sześć wieków i kontrolowało życie milionów ludzi. Jego podejście do ludzkiej seksualności kształtowało doświadczenia niezliczonych pokoleń i pozostawiło blizny, które trwają do dziś. To nie były starożytne praktyki z odległego świata. Ostatni sułtan osmański został obalony w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, w czasach pamiętanych jeszcze przez żyjących dziś ludzi. Ta historia jest bliższa, niż mogłoby się wydawać, a jej lekcje pozostają boleśnie aktualne.
Najbardziej przerażającym aspektem osmańskich praktyk seksualnych nie była ich brutalność, choć ta z pewnością była ekstremalna. To był ich systematyczny charakter, normalizacja i integracja z każdym aspektem rządów imperium. Imperium stworzyło maszynę do seksualnego wykorzystywania ludzi i ta maszyna funkcjonowała z biurokratyczną sprawnością przez setki lat. Zrozumienie, jak takie systemy powstają i się utrzymują, jest kluczowe dla zapobiegania ich powrotowi w nowych formach. Godność ludzka nie podlega negocjacjom. Niezależnie od struktur władzy, różnic kulturowych czy kontekstu historycznego, seksualne praktyki Imperium Osmańskiego stanowią całkowite odrzucenie tej zasady, a konsekwencje były katastrofalne dla milionów ludzi na przestrzeni stuleci. Ich historie zasługują na bycie zapamiętanymi, ich cierpienie na uznanie, a ich ludzkość na przywrócenie przez historyczną prawdę.